Dzień dobry moi drodzy, na kanale, gdzie dowiecie się wszystkiego o opasce Whoop. W dzisiejszym materiale omówimy sobie ceny Whoopa i porównamy również do innych urządzeń i innych rozwiązań, dlatego że myślę, że jest to pewien kontrowersyjny temat, szczególnie ze względu na model, w jakim tak naprawdę używa się i kupuje się Whoopa. Ja to wszystko rozpisałem, biorę tablet do ręki, a Wy będziecie mieli to za chwilę na ekranie. Tak naprawdę żaden z materiałów na tym kanale nie jest sponsorowany przez Whoop, natomiast poniżej znajdziecie link afiliacyjny, z którego ja dostaję wynagrodzenie, jeśli Wy go użyjecie. Natomiast po kliknięciu w niego, tak jak tutaj, ukaże Wam się ekran i zobaczycie, że możecie skorzystać z Whoopa całkowicie za darmo. Pierwszy miesiąc dostajecie za darmo opaskę i dostajecie pierwszy miesiąc za darmo i macie 30 dni na podjęcie decyzji tak naprawdę, czy chcecie kontynuować używanie Whoopa. I tak właśnie wygląda ten cały system zakupu Whoopa. I jak widzicie teraz na ekranie, mamy tak naprawdę kilka opcji i je sobie wszystkie omówimy. Pierwsza opcja jest to miesiąc testowy za darmo, możecie z niego skorzystać i później podjąć decyzję, który z tych trzech modeli wybieracie, jeśli chodzi o płatność. Najczęściej wybieranym jest ten na dole, czyli model w subskrypcji miesięcznej, natomiast są jeszcze dwa, czyli subskrypcja roczna i subskrypcja na 2 lata. I teraz omówimy sobie te wszystkie ceny Whoopa. Tak jak powiedziałem przed chwilą, najpopularniejszą opcją jest ta opcja za 30 euro miesięcznie, gdzie płacimy co miesiąc, wychodzi to na polskie złote 128 zł i jest to naprawdę sporo, natomiast płacimy co miesiąc, nie musimy płacić z góry. Jest również pewien problem, który się może pojawić dla niektórych, dlatego że wybierając opcję miesięczną w tej chwili obligujemy się na 12 miesięcy, czyli dajemy gwarancję, że przez 12 miesięcy będziemy wykupywać tą subskrypcję i dopiero po 12 miesiącach możemy zrezygnować. Kiedyś to było, ja jeszcze pamiętam, kiedy 3 lata temu dołączałem do Whoopa, było to 6 miesięcy, więc było to krócej. Tutaj niestety, ale te 12 miesięcy musimy płacić, jeśli zdecydujemy się na płatność miesięczną. Natomiast w płatności rocznej sporo oszczędzamy, dlatego że ze 128 zł robi nam się 86 zł miesięcznie, jeśli wybierzemy płatność z góry za rok, a w już opcji na 2 lata, czyli na 24 miesiące, ta płatność wychodzi 76 zł. Czy to jest dużo? Wszystko zależy od naszej sytuacji. I jeśli powiedzmy Jest to nadwyrężenie jakiegoś tam budżetu i musimy się liczyć z tym, że gdzieś tą kwotę musimy mieć zarezerwowaną, no to ja zdecydowanie bym nie polecał oczywiście wybierać Whoopa. Whoop i płatności tego typu nie powinny w żaden sposób nadwyrężać naszego budżetu domowego. Jeśli jest to jakieś jego nadwyrężenie, to zdecydowanie bym odradzał. Jeśli natomiast dbamy o swoje zdrowie, chcemy w nie inwestować, no to jak najbardziej jest to dobre rozwiązanie. Specjalnie rozpisałem tutaj również wszystkie inne popularne rozwiązania i tak naprawdę największym konkurentem dla Whoopa na ten moment to jest Oura Ring, ale Oura wybrała całkowicie inny model, znaczy całkowicie inny, podobny model, ale tak naprawdę Oura to jest coś pomiędzy Whoopem a tradycyjnymi zegarkami sportowymi, dlatego że Oura wybrała model, w którym musimy z góry zapłacić za tak naprawdę pierścionek, a dodatkowo płacimy małą bardzo opłatę miesięczną, czyli mamy tak 1400 zł, może być drożej, bo jest tam z lepszego materiału też ten pierścień. 1412 zł opłata na wstępie za Ourę, a miesięcznie płacimy 25 zł. Jeszcze abonament wychodzi 308 zł za cały rok. Czy to jest dużo? No moim zdaniem jest to już sporo, dlatego że za 1400 zł jesteśmy w stanie, już zbliżamy się do płatności za zegarek sportowy, prawda? I jeśli chodzi o to, dlaczego Whoop versus zegarek i Oura, do tego przejdziemy za chwilę. Na razie porównamy sobie tylko i wyłącznie ceny. Wypisałem trzy popularne zegarki Garmina, Fenix, Vivoactive i Instinct i są to kwoty około między 1000 a 2000 złotych, prawda? No to wszystko zależy, tych zegarków Garmin ma bardzo, bardzo dużo, więc te ceny mogą być niższe, mogą być nawet wielokrotnie wyższe. Za 4000 złotych też Fenixa jesteśmy w stanie kupić. Później mamy Suunto, zarówno Race, Vertical, jak i Peak widziałem w internecie, że kosztują około 2000 i tak samo, no jeśli wybieramy szafirowe szkło w zegarku, no to już ta kwota nam wzrasta. No i ostatnią tak naprawdę opcją w porównaniu do Whoopa mamy Apple Watcha Ultra, jest to kwota 4 około tysięcy złotych, dziewiątka najnowsza to jest 2,5 tysiąca złotych i SE to jest 1,5 tysiąca złotych. No i teraz, czy Whoop jest drogi? Oczywiście, biorąc pod uwagę, że jest to opłata miesięczna, jest drogi. Ale dlaczego jest to opłata miesięczna? Żaden z innych opcji, ani Oura, ani Garmin, jeśli wychodzi nowy model, to nie dostajemy go za darmo. I myślę, że też dużo osób właśnie o tym nie wie, jeśli chodzi o Whoopa. Dlatego, że ja zaczynałem, teraz mam 4.0, natomiast ja zaczynałem z Whoopem 3.0. I w momencie, kiedy wychodzi nowy model Whoopa, Każdy użytkownik dostaje nową opaskę za darmo, a tą poprzednią, tak sobie to wymyślili, jest w stanie odesłać na przykład swojemu znajomemu, który już ma opaskę i wystarczy, że dokupi tak naprawdę tylko i wyłącznie subskrypcję i może sobie spróbować. Ja tak właśnie zrobiłem, swoją starą opaskę wysłałem znajomej i ona po prostu wykupiła sobie na miesiąc ten model subskrypcyjny, chociaż nawet nie wiem, czy nie za darmo. Wydaje mi się, że również mogła za darmo skorzystać, też klikając w link afiliacyjny mogła jakby skorzystać za darmo, a tam po prostu podczas płatności wybiera opcję, że już posiada opaskę, którą ktoś jej wręczył. Więc Whoop za darmo daje każde kolejne urządzenie. Jeśli wyjdzie piątka, a już są jakieś spekulacje na temat piątki, widziałem spekulacje, myślę, że taki film też sobie zrobimy na kanale, widziałem spekulacje, że ma być ekran na Whoopie. Mam nadzieję, że tego nie będzie, bo to jest jedna z największych zalet Whoopa, po prostu, że tego ekranu tutaj nie ma. Natomiast jeśli ta piątka wyjdzie, to ja wiem, że dostaję ją za darmo w tym moim abonamencie miesięcznym. Nie muszę się martwić o to, że no, wyszły nowy model i znowu, prawda, przydałoby się zmieniać. A w przypadku innych, czy to zegarków, w większości zegarków jest tak, że te modele praktycznie wychodzą co roku i co roku gdzieś tam, prawda? Chcielibyśmy mieć ten nowy model. Może 1, 2 lata wytrzymamy, 3 lata wytrzymamy, ale już po kilku latach jakby ten nowy model wypadałoby mieć, bo tych nowych funkcji jest tam dużo, dużo więcej. Więc to jest jedna z głównych zalet, jeśli chodzi o ten model subskrypcyjny, jest to, że tutaj nie mamy skupienia w 100%, tak jak w przypadku innych urządzeń, na urządzeniu, tylko na software'ze, na tym, na algorytmie i jak to po prostu wszystko działa, a w momencie, kiedy wychodzi nowa opaska, dostajemy ją za darmo. 2. Nienawidzę spać w zegarkach. Każdy zegarek jest dość potężny. Dodatkowo, jeśli jest to Apple Watch, to ten zegarek w nocy przeważnie musimy ładować, dlatego że no, te zegarki nie wytrzymują zbyt długo, Garminy, Fenixy wytrzymują długo, natomiast za każdym razem, po pierwsze, jakby niewygodne jest spanie w zegarku, ponieważ jest duży, a po drugie, w momencie, kiedy musimy go ładować, to musimy go ściągać. W momencie, kiedy musimy naładować zegarek, musimy go ściągnąć. I wracając jeszcze do Oury, Oura Ring również, żeby ją naładować, musimy ją ściągnąć i nałożyć na tak naprawdę podstawkę do ładowania. A co się dzieje, kiedy naładujemy to urządzenie? Nie zbiera ono naszych danych. I Whoop to jest jedna z największych przewag Whoopa właśnie jest to, że dostajemy bezprzewodową ładowarkę, która od wersji 4.0 jest również odporna na wodę, więc możemy się nawet w niej kąpać. Wielokrotnie się w niej kąpałem. Co robimy? Mając Whoopa, tylko i wyłącznie zakładamy tą ładowarkę na Whoopa i w ten sposób, może nie wygląda to super, dlatego że urządzenie się robi dużo, dużo większe, natomiast nie musimy ściągać opaski po to, żeby ją ładować. Ta ładowarka jest bezprzewodowa, jest wodoodporna i możemy nawet, tak jak powiedziałem, wejść z nią pod prysznic, dlatego że pewnie gdzieś tam wieczorem będziemy zakładać tą tą ładowarkę, więc to jest naprawdę genialne rozwiązanie, jedne z niewielu takich na rynku. Nie wiem, czy są jakieś urządzenia ładowane w ten sposób, więc jakby mamy nieprzerwane dostarczenie tych danych, co jest po prostu najważniejsze, żeby te dane cały czas były dostarczane i żeby tej opaski po prostu nie ściągać. I co jest jeszcze jedną z większych zalet Whoopa, jest to, że to urządzenie, czyli Whoop, można nosić gdziekolwiek na ciele. To wcale nie jest powiedziane, że musimy go nosić na nadgarstku. Możemy go nosić na bicepsie, ale również możemy go nosić tak naprawdę w specjalnej odzieży. Whoop tą specjalną odzież ma. Natomiast no, my wielokrotnie na przykład pod bibsami rowerowymi gdzieś tam braliśmy sobie to urządzenie, bo ono tak wygląda bez opaski, jest takie malutkie, więc wystarczy, że to urządzenie sobie na przykład damy gdzieś tam za pas, damy sobie na przykład pod stanik. Iwona bardzo często daje Whoopa, jak chce opalić <laughs> tak naprawdę to miejsce. Widzicie, ja no, mam dość widoczny ślad, mi to nie przeszkadza, bardzo rzadko zmieniam, ale też myślę o tym, żeby zamówić ubrania Whoopa, które mają specjalną kieszonkę na właśnie Whoopa i wtedy można ściągnąć tą opaskę i mieć Whoopa ukrytego gdzieś w koszulce, na przykład jest bielizna Whoopa, gdzie gdzieś też to urządzenie gdzieś można wsadzić, więc mierzy tak naprawdę nam wszystkie parametry Whoop z jakiegokolwiek miejsca na ciele i to też jest game changer. A muszę Wam zdradzić, że będąc tak naprawdę tak długo w Whoopie, jestem w programie testerów i wypełniałem sam ankietę, gdzie odpowiadałem na pytania, w jakiej formie chciałbym, żeby Whoop również był dostępny i wybrałem tam opcję pierścionka. Więc możliwe, że będzie tak, że na przykład będziemy mogli dokupić jakieś urządzenie oprócz samej opaski. Nie wiadomo, oczywiście była to ankieta, więc nie chcę tutaj spekulować, ale cały czas wszystko oczywiście jest przez Whoopa testowane. Natomiast jeśli chodzi o Oura Ring, to największą właśnie wadą jest to, że jest to pierścionek i w przypadku sportu jakiegokolwiek ciężko go używać. No nie, ciężko jest używać pierścionka nawet na rowerze, ale rower jeszcze nie jest takim problemem jak na przykład właśnie trening siłowy, więc podczas treningu siłowego sztanga czy jakiekolwiek inna aktywność na siłowni no odpada z oczywiście pierścionkami, czy jakieś podciąganie, czy jakiegokolwiek inne tak naprawdę ćwiczenia. Więc dla mnie to jest największy zarzut dla Oury. Ja nie byłbym w stanie jej praktycznie używać. Jest to lifestyle'owe urządzenie, ale również, tak jak powiedziałem, żeby je ładować, trzeba je ściągać. Bez względu na to, jak szybko się to ładuje, no to gdzieś to przerywa. Biorąc to wszystko pod uwagę, nie uważam, że Whoop jest bardzo drogim rozwiązaniem. Uważam, że jest pionierem w niektórych rozwiązaniach, takich jak ładowanie, takich jak zbieranie danych z jakiegokolwiek miejsca na ciele, no i to po prostu kosztuje. Natomiast my nie kupujemy urządzenia i to o tym trzeba pamiętać. Kupujemy dostęp do Algorytmu, kupujemy dostęp do aplikacji, kupujemy dostęp tak naprawdę do tego wszystkiego, co ma do zaoferowania Whoop, a nie do samego urządzenia. W momencie, kiedy urządzenie nowe wychodzi, każdy z użytkowników za darmo w ramach abonamentu dostaje to urządzenie. Więc myślę, że biorąc to wszystko pod uwagę, właśnie nie jest to aż tak drogie rozwiązanie, jak nam się wydaje, ale oczywiście musi ono nam pasować, dlatego że po to mamy ten pierwszy miesiąc za darmo, po to za darmo dostajemy całkowicie, klikając w link na dole, opaskę, żeby móc podjąć decyzję po tym pierwszym miesiącu, czy to urządzenie jest dla nas, dlatego że no nie ma rozwiązań dla wszystkich, są miłośnicy i również są przeciwnicy Whoopa i to jest całkowicie normalne.